Hej widzowie, to ja, Tymek, następny film na naszym kanale. Jak widzicie, no jestem sam, ale jak można zaprzeczyć? Dzisiaj wam pokażę tatę. Wiem, że nagrałem tyle odcinków, a taty nie było widać, dlatego wam go dzisiaj pokażę. A jeśli chcecie zobaczyć mamę, to pod tym filmem ma być 25 tysięcy łapek w górę i subskrypcji oczywiście na tym kanale. Dobra. Nie wiecie, na czym polega film. A film polega na tym, że na początku pozdrawiam youtuberów. I teraz pozdrawiam youtuberów, których najczęściej oglądam, jak Malibo, Werka Aferka, Mizaga, Paweł Malinowski, Chomik Świr, Mufinart, Kitek, Wojan, Palion, Kati, Nubek i uwaga, Klocki, Ciocia Lego. I mogę wam potwierdzić, że tak się nazywam oczywiście, no. Zegar. Wiem, co chcecie zobaczyć, tatę, ale to będzie na końcu filmu. Teraz to zbudujemy razem park. Tak, park, nie mylicie się. Budujemy park. I się zastanawiacie, jak ja to zrobię samemu. No a zrobię. I już nawet wiem jak. Okej. Widzowie. Jakby to jest początek naszego kanału. Więc dobra, pokażę wam efekt, jak skończymy. I możecie sobie przesunąć film, bo ta praca będzie no mało czasochłonna. I Napiszcie, jaki ma być następny film. Wiem, że już był film z Lego, ale nie było zbudowania i teraz właśnie pokażę wam zaraz wam pokażę właśnie efekt pracy, tylko muszę coś poszukać, bo ten park jest trochę za mały i ja poszukam jednej, jedynej rzeczy. Właśnie mam taki jeden pomysł, ale do tego potrzebuję was, bo mam dwa pomysły. Czy następny film chcecie, żebym wam pokazał mamę, czy chcecie, żebym wam pokazał, uwaga, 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 żeby mój tata zadzwonił do kogoś z mojej rodziny i żeby wam go pokazał, tą osobę. Spiszcie, piszcie, czy wy sobie wybieracie sami, bo jak wybieracie, to napiszcie co, a ten, kto napisze, to jest moim najlepszym widzem, bo ten kanał się otworzył i jak wiecie, no nie było za dużo filmów i wiem, że była długa przerwa od filmu Psi Patrol, ale była awaria i musieliśmy ją naprawić, więc no wybaczcie, ale jak widzicie, już są filmy. W tym roku to już jest czwarty film, więc będzie 5 filmów i będzie dobrze. Ale uwaga, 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 skończę tylko robić ławki, bo ja umiem, bo się uczyłem robić takie fajne ławki. Robię ławkę, bo na jedną mam części na razie. I okej, widzowie. Ławka skończona, no bo co to za park bez ławek w ogóle?
Dobra. Pokazuję wam efekt pracy na razie. Jest mały, ale widzicie. Czasochłonna praca to jest, no bo jakże inaczej. Dobra. Postaram się. A nie poprosiłem taty, ale sobie poradzę bez. Tylko sobie... O, już. Widzicie? Radzę sobie bez taty i to doskonale. Jak widzicie, z filmami robimy, żeby były jak najczęściej. Ale no niestety musimy też mieć jakieś przerwy od filmów, a mieliśmy też fajne sytuacje i nie mogliśmy nagrywać, bo by się jeszcze coś stało. Teraz widzicie, poradziłem sobie, nie wołałem taty. Oczywiście <laughs> ja się patrzę na ekran teraz, ale popatrzę się na to. Okej, pieseł. Okej, pieseł. Pieseł! Dobra, ja to rozwalam, widzowie. I teraz zgadnijcie. Ale naprawdę, zgadnijcie. Dobra. Bo ja tak naprawdę to będę starszym bratem. I napiszcie, jak mi się miała nazywać dziewczynka, a jak chłopczyk. No i powiem rodzicom, to może się zgodzą na któreś z tych imion. No i będzie. Może się zgodzą na któreś, ale muszą zobaczyć, że wbiliście dużo łapek. Rozumiecie? Musicie wbić dużo łapek, bo wtedy się zgodzą. Na pewno się zgodzą. Korzystam z niepozwolonych materiałów, z których nie powinienem korzystać. Biorę ze stolika Lego.
Tylko nie piszcie nic, bo to jest bo ja to dla was robię, widzowie, żebyście mieli fajny film. I pieseł mianuje cię, że tu masz być i koniec. Żartuję. Pieseł i mam lepsze rzeczy. Ale żeby zobaczyć fajny film i mój prawdziwy talent, to widzowie muszą, piesku, zaszczekaj, ile łapek w górę. Uf, uf. Uf. Uf, uf. Uf, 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 uf. Tak, dobrze, piesku. 5000 5000 łapek w górę. A jak wbijemy milion, to pokażę wam przycisk i pokażę wam, naprawdę wam pokażę przycisk, ale na to musi być milion subskrypcji, a przed tym jeszcze będzie piosenka. Ale uwaga, uwaga, jak wbijecie więcej niż pod tym filmem, więcej niż 35, więcej niż 100 łapek w górę, to jest umowa, bo robimy, uwaga, uwaga, teledysk. Uwaga, zrobię teledysk. Uwaga, gdzie sobie wymyślicie, albo nagram film z Minecrafta, gdzie to tata buduje. Mój tata nie ma takiego doświadczenia jak ja, a jeśli chcecie zobaczyć mnie, jak gram w Minecrafta, to jeszcze nie ma takiego filmu, ale muszą być łapki. Łapeczki są najważniejsze, moi drodzy, bo na milion i subskrypcje, bo na milion łapek w górę pod jednym filmem, jak będzie, to nie uwierzycie, co ja robię. Karierę. Karierę robię.
Uwaga. Nie wiem, czy chcecie to usłyszeć, ale bawię się z tatą w Power Rangers. Wiem, że to nie jest takie, ale piszemy do twórcy Power Rangers, żeby stworzyli taką serię, ale milion subskrypcji albo... Nie, dobra, 500 000 subskrypcji. Czekajcie, bo mi się tu ekran zmniejszył i musiałem powiększyć. Dobra. Czekajcie, bo... Majster zaraz się odważy. Niby mam tu kogoś, ale muszę coś zmienić ważnego. To jest ważna rzecz. Bo wiem, że pierwsza piosenka była niezbyt fajna. Teraz, jeśli